Także proszę bardzo, ile gatunków zwierząt zabrał Mojżesz na swoją arkę? No i mamy pierwszego śmiałka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Jaka jest odpowiedź?
Mojżesz na arkę nie zabierał zwierząt, tylko Noe.
I to jest bardzo dobra odpowiedź. Bardzo dobra, bardzo serdecznie gratuluję. Proszę Państwa, widzę, że pomimo wszelkich niekorzystnych warunków meteorologicznych Państwo czujności nie straciliście. Mojżesz nie zabrał żadnego zwierzęcia na arkę. Dokładnie tak. Brawo, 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 brawo. Refleks widzę i pełna moc mózgu. Dobrze, proszę Państwa, teraz coś no nie tyle nawet wymagającego intelektualnego skupienia, ile bardziej po prostu koncentracji wzroku. Szukacie Państwo jednej różnicy pomiędzy obrazkami. Dobrze? Przyglądamy się i szukamy jednej różnicy. No mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, że to się komuś za chwileczkę uda. Dobrze, kolejne 100 zł. Myślę, że to jest kompletnie innego rodzaju jakby moc zaangażowana, prawda? Ale myślę, że to się powinno udać. Tymczasem przetarte szlaki, jeśli chodzi o trafianie do naszego studia. Pani przed chwileczką bardzo, bardzo przytomnie rozwiązała naszą pierwszą zagadkę. Tymczasem mamy innego rodzaju zagadkę, jedna różnica i w tym wypadku będziecie musieli Państwo wytłumaczyć, na czym polega różnica, dobrze? Także proszę uważnie się przyjrzeć i też zastanowić, w jaki sposób wytłumaczysz tak, żeby wszyscy inni gracze zobaczyli, na czym ta różnica polega. Dobrze, kochani, ja myślę, że to nie jest taka strasznie trudna zagadka jeszcze. No na pewno nie najtrudniejsza z naszego repertuaru, zwłaszcza że tylko jedna różnica, to da się zobaczyć. Dlatego bardzo serdecznie zapraszam do odpowiedzi. Dobrze, zobaczymy, spróbujemy sobie z tym poradzić. Czy ktoś już może wie? Czy ktoś z Was już dostrzegł różnicę? Oho, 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 mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Jaka jest odpowiedź?
Brak paska przy bucie.
Też to zauważyłam. <laughs> Tak, tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze. A, chwileczkę, była jeszcze jedna różnica, ale nie prosiliśmy o dwie, także jak najbardziej wygrywa Pani 100 zł. Dobrze, proszę Państwa, to w takim razie lecimy dalej. Uwaga, szukamy znowu jednej różnicy między obrazkami. Szukamy jednej różnicy między obrazkami i w dalszym ciągu płacimy 100 zł. A tutaj niektórym, jak widać, jest ciepło, chyba że Pani dopiero się obudziła. No ale dobrze, materiał wyjściowy do naszych badań. Przyglądamy się.
Uważnie się przyglądamy, bo na pierwszy rzut oka, proszę Państwa, tej różnicy nie widać, niestety. Ja przez momencik myślałam, że może ma ona coś wspólnego z tymi paseczkami na majtkach, ale z tego co widzę, to chyba nie. Nie majtki, proszę cię. Spodenki. Reżyser mówi, to nie są majtki, to są spodenki. Mhm. Dobrze, ja też się w takim razie trochę rozbiorę. Dobrze, proszę Państwa. Czyli tak, przyglądamy się dalej. Przyglądamy się dalej i szukamy jednej różnicy. To jest trudniejsza zagadka z tego, co widzę. Zwłaszcza, że mówię, zupełnie ja się spodziewałam tej różnicy gdzieś tutaj w okolicach właśnie jakiegoś tam paseczka, że jeden jest, drugiego nie ma. Puh, widzę, że paseczki w każdym razie tu, gdzie ja się patrzę, są obydwa. To co może być w takim razie? Może trzeba właśnie podejść troszeczkę bliżej do ekranów telewizorów. Może to coś pomoże. Sporo szczegółów jest na tym zdjęciu, także jest sporo elementów, które trzeba będzie porównać, ale mam nadzieję, że ostatecznie komuś się uda, prawda? Może nawet już się udało. Jeżeli się udało, to bardzo serdecznie zapraszam do studia. Chciałam tylko przypomnieć, że dwie osoby już wygrały u nas dzisiaj pieniądze. Najwyższa pora, żeby kolejna osoba wyszła z nagrodą. Także jeżeli jesteś gotowy, jeżeli wiesz, jaka jest różnica, to zapraszam serdecznie. Proszę podać odpowiedź. Tylko proszę pamiętać o tym, że dokładnie tak jak w przypadku poprzedniej zagadki, musisz wyjaśnić, na czym polega różnica. Dobrze? To trzeba po prostu opowiedzieć. Nie wystarczy powiedzieć, różnica jest, czy ją widzę, czy jest jedna. Musisz wytłumaczyć, na czym ona polega, tak żeby zobaczyli ją wszyscy ci, którzy jej nie widzą, wliczając w to mnie. No ja coś dzisiaj specjalnie spostrzegawczością nie grzeszę. Po prostu szukamy, proszę po prostu tutaj każdy, nie ma innego sposobu na tę zagadkę. Trzeba po prostu każdy fragment zdjęcia porównać z odpowiednim fragmentem drugiego i ktoś z Państwa, mam nadzieję, na tę różnicę trafi. Trochę tu jest też tła, proszę też na to zwrócić uwagę. Nie wiem, co tutaj może być. Na ubrania to za dużo nie ma ta dziewczynka, ale nie wiem, może wysokość Nie wiem. Proszę Państwa, no na pewno jest to jakiś taki szczególik, na który pewno większość z nas nie patrzy w tym momencie, dlatego jeszcze nie usłyszałam rozwiązania. Czy komuś się udało? Zadam od razu takie niedyskretne pytanie. Czy komuś udało się namierzyć tę różnicę? Szukamy jednej różnicy, z tym, że jest to druga zagadka tego typu, także oczywiście automatycznie jest ona już trudniejsza od poprzedniej. Więc jeżeli znalazłeś różnicę, potrafisz ją opisać, to zapraszam serdecznie do studia. Proszę opowiedzieć i zabrać pieniądze. Wygrywamy pieniądze, żebyśmy nie musieli iść do pracy. O, chwileczkę, bo chyba się ktoś do tego szykuje. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam ponownie. Gratuluję serdecznie. To na czym polega różnica?
Na koszulce brak nadruku takiego klucza jakby.
A rzeczywiście ten ludzik tam, nie wiem co to jest, świnka czy coś tam, rzeczywiście na jednym trzyma klucz, na drugim nie. No brawo, brawo. No proszę bardzo, warto czasem zerknąć, co tam kto ma napazgrane na koszulce. Dobrze, proszę Państwa, przechodzimy do na pewno mniej kolorowej zagadki. <laughs> I dużo też trudniejszej. Widać od razu na pierwszy rzut oka, że tutaj jest mnóstwo szczegółów i dodam, że w tym wypadku szukamy dwóch różnic. I w takim razie od razu proszę też o dwukrotnie większą nagrodę, dobrze? Czyli 200 zł. Mnożymy nagrodę przez dwa, skoro dwie różnice to 200 zł. I proszę się uważnie przyjrzeć, bo no niestety znowu mamy tutaj naprawdę sporo, sporo szczegółów, także proszę się przez moment przypatrzeć. Bardziej skomplikowana sprawa, nie ulega wątpliwości. Aha, tutaj jest też mnóstwo różnych takich elemencików, które trzeba porównać, a przez to, że to zdjęcie jest takie troszeczkę mało kolorowe, to no jakoś te elementy różne nie rzucają się w oczy. Nie? Jedną różnicę wypatrzyłam. Jedną różnicę wypatrzyłam, natomiast drugiej nie za bardzo. Drugą nie za bardzo udało mi się zobaczyć do tej pory. No ale dobrze, nie traćmy nadziei.
Dwie, dobrze. Proszę Państwa, w tym wypadku szukamy już dwóch różnic. Nie jednej, dwóch. Dobrze, także bardzo proszę się nie pospieszyć. Jeżeli ktoś widzi tylko jedną różnicę, to jeszcze troszeczkę trzeba w tym posiedzieć. To jeszcze troszeczkę się przyjrzeć, popracować nad tym i mam nadzieję, że powinno się udać. No komu się udało? Słuchajcie. Jeżeli jest chociaż jedna osoba, która widzi w tym momencie obydwie różnice, to zapraszam od razu do studia. Proszę nie czekać, bo w naszym programie liczy się też bardzo refleks. Proszę Państwa, każda minuta kolejna zastanawiania się powoduje, że coraz więcej osób zna rozwiązanie, także będzie coraz więcej osób próbowało trafić do studia. Dlatego uważam, że jeżeli ktoś widzi w tym momencie obydwie różnice, to naprawdę warto od razu spróbować wygrać pieniądze, zanim po prostu powiększy się to grono osób znających rozwiązanie i próbujących do nas się dodzwonić. Chwileczkę, dzień dobry, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana serdecznie. Udało się panu obydwie różnice wypatrzeć?
Tak.
Proszę opowiedzieć mi dobrze, bo ja na razie widzę tylko jedną. Może pan opowiedzieć, gdzie są różnice?
Z tyłu pasek za panią jest, są trzy na jednym obrazku, na drugim są dwa.
Ale co, te takie szpalerki, tak?
Nie, nie, tam z tyłu za panią są trzy paseczki na jednym obrazku, na drugim są dwa paseczki.
A rzeczywiście brawo, brawo, świetnie. A druga różnica?
Guziczki na płaszczu.
Tu jest, tu nie ma. Dobrze, świetnie, świetnie. Gratuluję serdecznie. Ja widziałam guziczek, ale tutaj tych szpalerków zupełnie nie. Brawo, brawo. Wygrał pan 200 zł. Świetnie, gratuluję też refleksu. Pięknie udało się trafić do studia. Proszę państwa, no to co? Idziemy dalej, dobrze? Dwie różnice, 200 zł do wygrania. No i też dużo elementów na obrazku. Może troszeczkę bardziej kolorowo, ale bynajmniej to nie znaczy łatwiej. Bo tutaj z kolei kolorków jest całe mnóstwo wzorków, jakiś tutaj... No, dobrze. Nie ma co panikować, zwłaszcza jeszcze zanim się zdążyło w ogóle przystąpić do pracy. 200 zł kolejne płacimy. Pan przed chwileczką właśnie 200 zł wygrał, też przy zagadce, gdzie są dwie różnice, także super. A zobaczymy, komu uda się w tym wypadku. Dobrze, proszę Państwa, nie napieram, chwileczka spokoju, chwila czasu na to, żeby się przyjrzeć. Się przejrzeć też można, jeżeli ktoś już wychodzi do pracy, ale ja bym raczej radziła przyjrzeć się tym zdjęciom, które Państwo widzicie na ekranie.
Spokojnie. Proszę Państwa, powiem szczerze, w przypadku tego zdjęcia żadna z różnic no, nie rzuca się tak na pierwszy rzut oka. Ja też próbuję od jakiegoś czasu tutaj się temu przyglądać razem z Wami i no tak jak przy tym poprzednim zdjęciu guziczek widziałam właściwie od razu, ten brakujący, tak teraz muszę powiedzieć, że sprawa nie wygląda tak łatwo. Ja myślę, Maciek, na pewno dorzucimy 50 zł, dorzucimy do nagrody tutaj pieniądze, bo szczerze mówiąc jest ciężko, naprawdę jest ciężko. Niby bardziej kolorowo, a tymczasem no naprawdę właściwie żaden z szczegółów tych różniących zdjęcia absolutnie nie rzuca się w oczy. Teraz spróbuję spojrzeć z daleka. <laughs> Operator kamery przygląda się tym zdjęciom razem ze mną i właśnie po takiej długości przyglądania się, po takim czasie przyglądania się znalazł jedną różnicę, a mamy dwie różnice. <laughs> No nic, szukamy dalej. Aha, teraz daliśmy wezwanie Marcinowi. <laughs> Tutaj szpagat zaraz zrobię, żeby się przyjrzeć. Dokładnie, ten telewizorek ma gdzieś na podłodze. No dobrze, szukamy w takim razie. Proszę Państwa, 250 zł. Ja przypominam, że nagroda jest wyższa. Czy ktoś zobaczył? Czy ktoś zobaczył obydwie różnice? Nieśmiało pytam, bo widzę, że zagadka jest trudna.
A teraz jak mi pokazał Marcin, tutaj operator kamery, jedną tą różnicę, no to widzę, ale szczerze mówiąc sama bym jej nie znalazła. Natomiast we dwójkę w dalszym ciągu nie widzimy drugiej. Czy ktoś z Państwa widzi obydwie?